Garaż. Słówka po angielsku. Garage vocabulary in English. Garaż. W brytyjskim angielskim garage, garage lub garage, garage. A w amerykańskim angielskim czytamy garage, garage. Samochód. Car, car. Opony. Tires, tires. W brytyjskim angielskim pisane przez Y, a w amerykańskim angielskim przez I. Tires. Koło. Wheel, wheel. Felga lub obręcz. Wheel, wheel lub rim, rim. Alufelga lub felga aluminiowa. W brytyjskim angielskim aluminium wheel, aluminium wheel. A w amerykańskim angielskim aluminum wheel, aluminum wheel lub po prostu alu wheel, alu wheel lub alu rim, alu rim. Hulajnoga, scooter, scooter. Skuter, motor scooter, motor scooter lub po prostu samo scooter. Motor lub motocykl, motorcycle, motorcycle lub motorbike, motorbike. Rower, bike, bike lub bicycle, bicycle. Pompka, pump, pump. Na przykład pompka do piłki, ball pump, ball pump. Wieszak na rower, bike hanger, bike hanger.
Pojemnik. Storage box. Storage box. Pudełko. Box. Box. Drewno. Wood. Wood. Deska lub drewno. Lumber. Lumber lub timber. Timber. Grill. Barbecue. Barbecue. W brytyjskim angielskim pisane przez C, a w amerykańskim przez Q. Skrót B B Q. Barbecue. Grill gazowy. Gas grill. Gas grill. Podpałka lub rozpałka. W brytyjskim angielskim firelighter. Firelighter. A w amerykańskim angielskim firestarter. Fire starter. Węgiel drzewny. Charcoal. Charcoal. Brykiet. Briquettes. Briquettes. Szczypce. Tongs. Tongs. Krzesło ogrodowe. Garden chair. Garden chair. Lub lawn chair. Lawn chair. Wózek transportowy lub wózek ręczny w kształcie litery L. Hand truck. Hand truck. Lub hand trolley. Hand trolley. Lub sack barrow. Sack barrow. Narzędzia. Tools. Tools. Skrzynka na narzędzia. Toolbox. Toolbox. Szafka na narzędzia. Wózek narzędziowy. Szafka warsztatowa lub skrzynka na narzędzia. Tool chest.
Tool chest lub drawer toolbox. Drawer toolbox lub drawer tool cart. Drawer tool cart lub drawer tool trolley. Drawer tool trolley. Stół warsztatowy. Workbench. Workbench lub po prostu bench. Bench. Tablica narzędziowa. Tools panel. Tools panel. Kozioł roboczy, kobyłka lub stojak. Sawhorse. Sawhorse. Podnośnik samochodowy lub lewarek. Car jack. Car jack. Przedłużacz. W brytyjskim angielskim extension lead. Extension lead. A w amerykańskim angielskim extension cord. Extension cord. Przedłużacz bębnowy. Reel extension cord. Reel extension cord. Kosiarka. Mower. Mower lub lawn mower. Lawn mower. Kosiarka do trawy lub kosiarka żyłkowa spalinowa. Weed cutter. Weed cutter lub grass cutter. Grass cutter lub brush cutter. Brush cutter. Taczki. Wheelbarrow. Wheelbarrow lub barrow. Barrow. Myjka ciśnieniowa lub często używana nazwa własna Kärcher. Pressure washer. Pressure washer. A wysokociśnieniowa high pressure. Na przykład myjka wysokociśnieniowa. High pressure washer. Oraz Kärcher po angielsku to Karcher. Karcher.
Wąż lub wąż ogrodowy. Hose, hose. Konewka. Watering can, watering can. Miotła. Broom, broom. Grabie. Rake, rake. Łopata. Shovel, shovel. Łopata do odśnieżania. Snow shovel, snow shovel. Siekiera. Axe, axe. Szmatka lub szmata. Cloth, cloth lub rug, rug. Półka. Shelf, shelf. Okno. Window, window. Drzwi garażowe lub brama garażowa. Garage door, garage door. Kanał. Pit, pit. Światło. Light, light. Latarka. W brytyjskim angielskim torch, torch. W amerykańskim angielskim flashlight, flashlight. Wiadro lub wiaderko. Bucket, bucket. Kosz na śmieci lub śmietnik. W brytyjskim angielskim dustbin lub rubbish bin, dustbin, rubbish bin. A w amerykańskim angielskim trash can, trash can lub garbage can, garbage can. Kosz do segregacji odpadów. Recycle bin, recycle bin. Środki do czyszczenia i detailingu samochodów. Car cleaning and detailing supplies. Car cleaning and detailing supplies.
Polerka do samochodu. Car polisher. Car polisher. Lub polishing machine. Polishing machine. Wosk. Wax. Wax. Olej napędowy. Motor oil. Motor oil. Smar. Grease. Grease. Płyn do mycia szyb. Glass cleaner. Glass cleaner. Płyn do spryskiwaczy. W brytyjskim angielskim screen wash. Screen wash. A w amerykańskim angielskim windshield washer fluid. Windshield washer fluid. Kanister. Jerrycan. Jerrycan. Lub gas can. Gas can. Lub petrol can. Petrol can. Benzyna. W brytyjskim angielskim petrol. Petrol. A w amerykańskim angielskim gas. Gas. Lub gasoline. Gasoline. Piwo. W brytyjskim angielskim beer. Beer. W amerykańskim angielskim beer. Beer. Krata. Crate. Crate. Sprzęt do ćwiczeń. Gym equipment. Gym equipment. Lub exercise equipment. Exercise equipment. Stolik. Table. Table. Butelka wody. A bottle of water. A bottle of water. Słoik. Jar. Jar. Pędzel do malowania. Painting brush. Painting brush.
Farby. Paints. Paints. Baterie. Batteries. Lub stare baterie. Old batteries. Old batteries. Światełka lub lampki. Lights. Lights. Dekoracje świąteczne. Christmas decorations. Christmas decorations. Tablica rejestracyjna. W brytyjskim angielskim number plate. Number plate. A w amerykańskim angielskim license plate. License plate. Flaga. Flag. Flag. Kalendarz ścienny. Wall calendar. Wall calendar. Pokrowiec. Case. Case. Worek. Bag. Bag. Materac. Mattress. Mattress. Stretch, folia stretch lub folia do owijania. Stretch film. Stretch film lub stretch foil. Stretch foil lub stretch wrap. Stretch wrap. Gaśnica. Fire extinguisher. Fire extinguisher. Perkusja. Drums. Drums lub percussion.
Narzędzia po angielsku. Powtarzajcie po mnie. Narzędzie. Tool. Młotek. Hammer. Nożyczki. Scissors. Śrubokręt. Screwdriver.
Strug, hebel, plane. Piła, saw. Suwmiarka, caliper. Kombinerki, combination pliers. Dłuto, chisel. Pilnik, file. Obcęgi, obcążki, pincers. Szczypce, kombinerki, pliers. Szlifierka, polisher. Spawarka, welder. Poziomica, spirit level. Klucz do nakrętek, ślusarski, spanner. Lutownica, soldering iron. Młot pneumatyczny, pneumatic hammer. Młot kowalski, sledgehammer. Wyrzynarka, jigsaw. Opalarka, heat gun. Kowadło, anvil. Taśma miernicza, tape measure. Klucz nastawny, adjustable spanner. Szlifierka kątowa, angle grinder. Szlifierka stołowa, bench grinder. Drabina, ladder. Kilof, pickaxe. Nakrętka, nut. Nożyce, shears. Tokarka, lathe.
Skrzynka na narzędzia, toolbox. Piła tarczowa, circular saw. Piła ręczna, handsaw. Pędzel, brush. Ostrze, blade. Sekator, secateurs. Gwóźdź, nail. Wiertarka, drill. Pobijak, inaczej młotek drewniany, mallet. Siekiera, topór, axe. Piłka do metalu, hacksaw. Klucz francuski, monkey wrench. Szpachelka, skrobaczka, scraper. Wiertarka elektryczna, electric drill. Piła łańcuchowa, chainsaw. Rozpuszczalnik, thinner. Papier ścierny, sandpaper. Drut, wire. Kabel, cable. Uszczelka, podkładka, washer. Lina, rope. Stół warsztatowy, workbench. Sznurek, string. Imadło, zacisk, vice, clamp. Szydło, przebijak, bradawl. Piła do drewna, coping saw. Składana drabinka, step ladder.
Kamień do ostrzenia. Whetstone. Śruba, wkręt. Screw. Scyzoryk. Pocket knife. Klej. Glue. Farba. Paint. Bolec, śruba. Bolt. Podaj mi młotek. Give me a hammer.
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!